Dobra, tak robimy teraz Cayo Perico. Jakby bez przygotowań. No to tak, pierwszy transport, no to mam kosatka.
No.
Drugie punkt infiltracji, no to tunel odpływowy, najlepszy jest tak naprawdę.
Polecam!
Ta pas startowy mam punkt ucieczki, pora dnia dzień. No i najważniejsze w sumie jest, żeby przywódca miał najmniej jakby procent, a druga osoba, pomocnik, to miał najwięcej.
No, a punkt ucieczki jest obojętnie jaki, więc...
No, daje gotowość do gry.
A, no.
No, dobra. Lecimy, jeju.
No, jak chcecie, możecie sobie robić to w nocy, ale polecam dzień, bo jest łatwiej.
No, więcej widzicie tak naprawdę.
No, naprawdę w nocy jest...
Gorzej jak się trafi mgła, ale no.
No tak, co prawda w nocy jest klimacik, ale...
No, też jest fajnie w nocy, przyznam.
Co po co klimacik?
No, wczyta, wczyta, brawo. Wow. Oby tylko burzy nie było, no. To jest w sumie najgorsza pogoda. <laughs> Będzie śmieszne, jak na przykład będzie burza. Dobra.
Piękne, no uwielbiam live.
Dobra, teraz tniemy.
Chyba rżniemy.
Tak. Aha.
<laughs>
Pewnie.
No tak, tak.
I w sumie jakbyśmy miał taką piłę do krat na to. Nawet.
A to piła rżnie kraty?
No, na przykład, no kurde, no.
<laughs>
Tylko że pod wodą to trochę ciężej byłoby.
No zależy, jaką by miałbyś piłę.
No właśnie. Dobra, długo jeszcze będzie się przecinać. Jeju.
No.
Dawaj, dawaj. Chłopie.
Nie ten, nie, nie ten.
Co tam między ten przechodzisz? Między nogami. <laughs>
Nie wiem.
Taka ryba, kurde.
Ja tam nie patrzę, gdzie ja wchodzę.
Najgorsze taka ryba, co tak robi.
Takie coś. No.
A, no dobra.
No.
Oby nie wywaliło nas z gry.
No.
Co to tam u ciebie tak gwizdże?
Tomek ten, jakby... Co on tam robi?
No nie, no mgła, ty!
A.
Wykrakałem.
No cóż. No cóż.
Ale jaja.
Ojej.
Powiedziałem o mgle i nagle mgła. No. Piękna rzecz, no.
Super. No.
<laughs> Dobra, co?
Na pewno.
No.
Dobra, i tak wypad robi, bo nie będę tutaj przeszkadzać.
Może jest klimat teraz? Pan...
Mam karciuchę!
No dosłownie. Co masz?
Kartę!
A karciuchę masz, dobrze.
O. Wow.
Osobistą ochronę, taką ochronę jak ja w kiblu.
To co?
Mówię, że on ma taką ochronę jak ja w kiblu.
O, ale Rubio?
No.
Nie no, możliwe, że ma. Ja trochę ma tej ochrony, przyznam, no nie powiem, no. Tylko że są tacy słabi, bym powiedział, no.
No zaraz, słabiaki. Najgorsze to czacha jest, chuje.
Dawaj na dół!
Ta czacha jest najgorsza.
No, w sumie to jest najgorszy ten strażnik taki gruby.
Jak się to było? Ciężki.
W sumie jest trochę taki gruby była ta czacha.
Ty wiesz, <clears throat> jak to się nazywa?
O?
Ciężko zbrojny strzelec.
Aha, no rzeczywiście strzelec.
Kurde.
Który tak przypomina, jakby miał jakąś snajpę, kurde, i by tak snajpił.
No dosłownie.
Jeju.
<laughs> Ojej, chłopie.
No, dobry.
Jakbyś miał snajper, to byś chyba, nie wiem, był niezwyciężony. <laughs> Byś kurde wszystkich napisał.
O, ty, o nie, no kurde, zawsze u mnie w napadzie jest najwięcej siana. A u ciebie nigdy. Nie no, kurde, super.
No.
Tak to jest.
A jak? Coś tam. Nie wiem, jak to jest.
Ja mam za dobry napad jak na ciebie, no.
Co masz?
Ja mam za dobry napad jak na ciebie.
<laughs> Nie. Co to za dobry, ja tam nie narzekam.
No kurde, bo dostajesz zawsze więcej, no to... No.
No. Ciekawe, czemu zawsze w ogóle zostaje. To jest najlepsze.
No zawsze dostajesz najwięcej, no co?
Najśmieszniejsze.
A czekaj, zbierzesz złoto, dobra.
No.
Chodź.
Najśmieszniejsze jest to, że najlepsze jest to właśnie, że Kaja się nie da ustawić. To jest najlepsze.
No ale z tym sejfem to kurde przesada normalnie.
O, dobra, Minecrafta może i da się ustawić. Ale kurde, GTA się nie da ustawić.
Da się ustawić, weź ty kurde, chłopie.
Co da się ustawić GTA?
Znaczy Mina się za bardzo nie da, ale...
No, Mine zależy jak.
No nie da się, no kurde, co?
No zależy jak.
Plazma cutter.
Tak, GPS, kurde. Taki GPS, tak <clears throat> jak ze mnie akrobata.
Ale jakbyśmy mieli panterę, chłopie, co by było?
Ojej, chłopie. Przecież Pantera to jest kurde najlepszy ten łup.
No. Tak kopiować te pantery, byłoby piękne, no.
Był jeszcze kurde. Chłopie, teraz takiego nie wiem.
No. Dobra, ta czacha sobie tam coś... No, w końcu poszła, no.
Ktoś śpiewa.
Śpiewa?
No idzie. A, śpiewa. <clears throat>
Dobra, ja teraz zbieram.
Mhm. Ale pogoda normalnie.
Wow, złoto zbieram. Wow, nie, no nie wierzę w to. Ale byłoby śmieszne, jak na przykład ktoś robi napad, co nie, na Cayo.
Co, nie wiesz, że złoto zbierasz?
Na przykład ma złoto, a zbiera
No.
¿Felipe le dio las llaves?
tą gotówkę.
No. Me las tenía que dar.
O Jezu, taki ból tutaj niestety jest, że szok.
Lo vi hace poco. Sí.
No.
Seguro se lo olvidó a ese pendejo.
Gdzie ty idziesz?
To się nie gotówki robią?
No tu jest.
Nie, bo mi się chyba naprawdę pomyliło.
O chłopie, i przez ciebie źle poszedłem, oczywiście, no. Dobra, idę na górę, przez górę sobie skoczę i będzie elegancko. Dobra, czacha sobie idzie gdzieś tam na wakacje.
No. Dosłownie na wakacje.
Dobra, biegnę. Kurde. Myk. Dobra. Najlepiej robić napad w dwie osoby, bo w trzy czy tam cztery się opłaca.
Zbieraj pnie.
Wiadomo.
A gdzie w ogóle złoto jest?
No tu zbieram, ty kurde, chłopie. Co ty? Tyle razy robiłem ten napad, to ty kurde, no.
Ja odkleiłem.
Byłeś pierwszy raz pewnie.
No chłopie. Taka odklejka trochę była, wiesz?
No nie wierzę, znowu 1 500 000. Jak?
<laughs> No ja też nie wiem jak.
Jak?
Nie wiem.
Się pytam jak, bo ja nie wiem, jak to robić.
No ja też nie wiem.
Ja to dobry napad, co ty? Chodzi na to. Ty wiesz, że mam latarki w tych broniach?
No. Serio?
No.
O kurde, nawet nie widziałem.
Teraz się zauważyłem.
Nieźle.
Nieźle, nieźle.
No to.
Kopnij sobie, no, pomoże, no.
No.
Jak obok masz przycisk, no to na pewno, no kurde.
No, to na pewno pomoże jak kupić.
Kopnięcie zawsze coś daje. Daje w opór.
Mhm. Wiesz, co jest najlepsze?
No.
Że dostałem RP, a ty też strzeliłeś.
I co?
<clears throat> Mówię, że ja i ty strzeliłem, a ja dostałem RP.
Nie, no cię jakieś zbagowało i tyle w temacie.
<laughs> Drive me.
Nie, czekaj. Kurde, rozpocznij.
O, drzewo nam walnął.
Nie zaalarmowaliśmy?
Nie. Wiesz, co jest najlepsze? Jak na przykład u mnie bym drzewo sobie walnął, na przykład... Chłopie!
Ja.
Przejechałeś mnie, no.
Nie widziałem. Aha, chłopie, ja cię nie widziałem nawet.
I jak to jest? U ciebie tak mało zawsze schodzi. Jak to jest możliwe? To jest niemożliwe. To jest. Ja miałem
Eee!
ja nawet 2 milionów chyba nie miałem, ty. Nie miałem chyba.
Chyba nie miałeś.
2 miliony 400 miałem chyba. 70, coś takiego.
Chyba 90.
70, bo ty wtedy zrąbałeś.
A. No to jakoś tak.
Kurde.
Bo 80 coś takiego.
Nie, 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 70 było.
Dobra, płyń, a nie gadasz.
Ty kurde, sam se płyń, no.
<laughs> Sam se płyń.
Żaba taka.
No.
Żabonurek.
Ja, szambonurek może powiedzieć.
Dobra, zaraz jak będzie wczytywanie, jakby jak się włączy taka cenka, no to wtedy przywódca wychodzi z gry. No. A ta druga osoba zostaje, ten, no, ten pomocnik cały.
No, tym przywódcą właśnie. No, dokładnie. Zostaję i se patrzę na fajny łuk.
Dobra. Ładowanie.